Cześć i witam na prezentacji produktu. Dziś jest to moduł czterokanałowy nadajnika i odbiornika 315 MHz zasięgiem do 300 metrów. Tak deklaruje nam producent. Jak jest w rzeczywistości, nie wiem, nie próbowałem. W każdym bądź razie na obszarze mojego całego domu sterowałem diodami i ten zasięg był między ścianami bardzo, bardzo dobry nawet. No to mamy pilot z czterema kanałami A, B, C i D. Działa nam od razu już po wyjęciu. Mamy również wysuwaną antenkę, taką zakrywaną klawiaturę, aby nam się nic przez przypadek nie wcisło. No i mamy gdzieś sobie przypiąć ten pilot pod jakiś pereloczek, jakieś klucze. To był nasz nadajnik, teraz nasz odbiornik. Nasz odbiornik jest na takim układzie scalonym. Tutaj antenę odbiorczą. No i interesują nas w sumie tylko wejścia i wyjścia naszego odbiornika 315 MHz. A więc pierwsze u samej góry pin GND, czyli pin masy. Następnie mamy, ostrość mi się coś zgubiła. Następnie niżej pin mamy zasilanie 5V. Następnie mamy raz, dwa, trzy, cztery piny od D0 do D3. To są wyjścia kanałów, naszych czterech kanałów. I ostatni pin VT. Jest to pin z tego, jak czytałem, nie próbowałem tego, że po prostu ten pin działa, gdy naciśniemy byle jaki przycisk. Gdy po prostu zostanie odebrany jakiś sygnał, to tędy idzie nam napięcie. Moduł ten działa w taki sposób, iż podpięte tutaj pod górne piny zasilanie. Gdy odbierze, co jest? Gdy odbierze prawidłowy sygnał pierwszego, drugiego, trzeciego lub czwartego kanału, to udrażnia nam zasilanie, czyli z 5 V idzie zasilanie do mikrokontrolera tutaj naszego. Gdy odbierze on sygnał, który wyślemy z naszego pilota, to podaje on napięcie na poszczególny kanał, który został wysłany. A więc możemy w bardzo prosty sposób Sterować bez żadnego mikrokontrolera Arduino czy innego. Możemy sterować sobie diodami. Ja tutaj użyję sobie diody czerwonej, żółtej, zielonej oraz diody niebieskiej. Każdą z tych diod należy zabezpieczyć przed większym prądem, a więc stosujemy rezystory. Ja mam tutaj rezystory 330 ohmów. Tutaj jest to duża wartość. Wystarczy jak najbardziej 220, no ale ja akurat takie miałem pod ręką, także takie używam. Jedno tutaj anoda i nasza ostatnia dioda niebieska. Mamy jedną przerwę. A, i tu. I tak, tymi przewodami my mamy niebieską, później mamy zieloną, następny przewód. O, i są tu podłączone. Następnie mamy żółtą diodę. Pyk. I ostatnią czerwoną. Pyk. Teraz należy podłączyć jeszcze masę naszych diod. Podłączę je zaraz obok rezystorów. Mamy tutaj, żeby to było wszystko tak po kolei. Podłączamy masę pierwszej diody czerwonej, następnie podłączamy masę drugiej diody żółtej. Podłączamy pod masę, może też za tym przewodem. Następnie podłączamy masę diody zielonej i masę diody niebieskiej. Łączymy masy. O, tu i tu. Nasze diody mamy już podłączone. Podłączymy jeszcze zasilanie. O, brakło mi przewodów. Jeszcze jeden czerwony, na przykład pomarańczowy. Pomarańczowy to jest tutaj pierwszy z kraja, to była masa, a więc podłączymy tutaj masę. Drugi to było zasilanie, a więc podłączymy zasilanie 5 V. I następnie mamy 4 kanały. A więc zaczniemy sobie może od czerwonej diody.
Pierwszy kanał, czyli to będzie kanał A, będzie dioda czerwona. Następnie kanał B, będzie to dioda żółta. Następny kanał C będzie to dioda zielona. I następny kanał będzie to dioda niebieska. Już ostatni nasz kanał. Teraz po podłączeniu zasilania z naszego Arduino podłączymy sobie je tutaj. Plus i minus. Masy diod są podłączone, wszystko dobrze, mam nadzieję, połączone. Dajemy zasilanie z komputera. Teraz, gdy wciśniemy przycisk A, załącza nam się dioda czerwona. Przycisk B żółta, C zielona i D niebieska. Wszystko nam działa tak, jak powinno. Jest to trochę kłopotliwe, ponieważ jeżeli chcemy, żeby nam coś działało, to trzeba trzymać ten przycisk. Co jest, dwa kanały naraz możemy włączyć. Tylko trzeba to nacisnąć równocześnie. Cztery kanały raczej już chyba nam nie zadziałają. No nie. Trzy kanały jeszcze potrafią nam świecić. Maksymalnie. Cztery chyba już. A, też świecą. Dwa, dwa. Nie może, jak są już dwa włączone, to nie da się sterować kolejnymi. Najlepiej jest sterować pojedynczo. Ale zrobimy tak już używając naszego Arduino Uno. Użyję tu Arduino Uno, żeby napisałem taki prosty program, dzięki któremu po wciśnięciu przycisku zapalimy naszą diodę czerwoną, żółtą, zieloną i niebieską. I tymi samymi klawiszami, przyciskami je wyłączymy. A więc odłączymy zasilanie od Arduino i przystępujemy do łączenia. Może te diody sobie stąd odepnę. Pierwszy kanał to była dioda czerwona, a więc ten pin będzie pod diodę czerwoną. Następnie była dioda żółta, następnie dioda zielona i niebieska.
Wszystkie cztery kanały mamy już gotowe. Podłączymy je pod Arduino. I mamy tak. LED on 1 pod wyjście drugie. Później mamy żółtą pod wyjście trzecie. Później mamy zieloną. To te piny są zadeklarowane jako wejścia, ponieważ tymi czterema pinami nasz układ wysyła 5V zasilania, a więc to 5V będzie trafiało do Arduino. Arduino będzie je sczytywało i następnie sterowało naszymi czterema diodami. O kurczę, poplątały mi się tu przewody, a chcę, żeby to było ładnie połączone. Żółta, zielona i niebieska pod pin 9. I gdy nasze Arduino odczyta wartość z danego pinu od drugiego do piątego, do szóstego. Tak. Drugi, trzeci, czwarty, piąty. To do piątego. Wtedy załączy nasze diody. A więc teraz podłączymy LED pin 1 output. Tutaj mamy zdeklarowane te cztery wyjścia jako wyjścia i zobaczymy nasz program w działaniu. I tak, po wciśnięciu przycisku A załącza nam się dioda czerwona, po wciśnięciu przycisku B załącza nam się dioda żółta, po wciśnięciu przycisku C załącza nam się dioda zielona i D dioda niebieska. I prawdopodobnie tymi samymi klawiszami powinniśmy je wyłączyć, a więc A, B, C i D. A, teraz wszystko zadziałało prawidłowo. Nasze diody załączają się i wyłączają poprzez wciśnięcie klawiszy. Pokażę Wam teraz sketch, na jakiej zasadzie to działa, abyście wszystko zrozumieli i mogli sobie na przykład zamiast diod podłączyć coś innego, przekaźniki albo tranzystory i można naprawdę tutaj z odległości, dużej odległości sterować sobie naprawdę fajnymi jakimiś innymi rzeczami, które podłączymy pod nasz odbiornik. A więc zapraszam do widoku z monitora.
Znajdujemy się już w widoku monitora. Tak prezentuje się nasz program. A więc pierwsze mamy 9 zmiennych. Pierwsze 4 z nich to są wyjścia z naszego odbiornika RF, które podłączamy do piny drugi, trzeci, czwarty i piąty. Drugi to jest nasza dioda. Nasza dioda były pierwsze po kolei żółta, zielona, żółta, czerwona, tak? Czyli tutaj jest pierwszy pin, drugi zielona, żółta, czerwona pod czwarty, pod piąty nasza dioda niebieska. Te piny deklarowane są tutaj w ustawieniach setup jako wejścia. Następnie LED pin 1, 2, 3, 4 to są nasze diody zielona, żółta, czerwona, niebieska. I one są zdeklarowane również w naszych ustawieniach setup jako wyjścia z naszego Arduino. Mamy jeszcze jedną zmienną integer stan, dzięki której jednym przyciskiem będziemy mogli, jak już widzieliśmy, załączać i wyłączać diody. W głównej pętli loop mamy 4 warunki if do czterech naszych diod. Warunek pierwszy if, czyli jeżeli odczytana wartość kanału pierwszego jest wysoka, wtedy stan ma równać się wykrzyknikiem stanowi. Czyli jeżeli jest dioda załączona, ma być inna niż załączona, czyli wyłączona. A jeżeli jest wyłączona, ma być inna niż wyłączona, czyli włączona. No i digital write, funkcja nam to spełnia i naszą diodę LED pin podpiętą pod pin pierwszy załącza lub wyłącza w zależności w jakim znajduje się ona stanie. To samo mamy z następną diodą drugą i wyjściem drugiego naszego kanału, wyjście drugie naszego, trzecie naszego kanału i trzecia dioda, i czwarty kanał i czwarta dioda niebieska. A więc tak jak widzicie, to nic skomplikowanego, można sobie napisać taki program. I po więcej informacji i szczegółów zapraszam na stronę ABC-RC. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.